Szkoła dwudziestego pierwszego wieku to placówka świadcząca zróżnicowane zajęcia, wykorzystująca nowoczesne sprzęty dydaktyczne i takie są szkoły w Łanach i Cisku. Dzięki projektowi Droga w przyszłość – nauka przez eksperymenty, szkoły wzbogaciły swoją ofertę.
Przede wszystkim ten projekt dał naszej szkole i naszym uczniom możliwość zorganizowania zajęć dodatkowych dla uczniów. Organizujemy ponad dziesięć takich zajęć z obszarów matematyczno-przyrodniczego, elementy językowe, elementy sportu, a także dla uczniów klas siódmych i ósmych takie zajęcia dodatkowe z zakresu doradztwa zawodowego. Plan, żeby zaplanować dla nich ścieżkę edukacyjną i ścieżkę taką kariery, dalszej edukacji.
Stolik interaktywny urozmaici uczniom zajęcia matematyczne czy przyrodnicze.
Działa troszeczkę na zasadzie tabletu, takiego dużego właśnie. E, mamy tam różne gry, to są gry edukacyjne. I właśnie e, ostatnio ćwiczyliśmy edukację matematyczną, liczenie, dodawanie, odejmowanie w zakresie dziesięciu.
Z pozyskanych środków szkoła w Cisku zakupiła tablety, które dzieci podczas swoich zajęć wykorzystują do rozwiązywania na przykład zadań matematycznych.
Fantastycznie, że mamy tutaj w klasie też zamontowaną tablicę multimedialną. Dzięki temu, tak jak dzisiaj zaproponowaliśmy Państwu, tak jak dzisiaj pracowaliśmy, e, możemy sobie połączyć tablicę, możemy połączyć e, tablety. No jak widać zresztą po, po uczniach, są zainteresowani. To jest jednak inna forma. Inna w szkole, ale w domu im znana, bo przecież jeszcze przed chwilą pracowaliśmy zdalnie i jednak ten sprzęt cały czas tam gdzieś się mm, pojawiał. Więc myślę, że z miłą chęcią wracają do tego, łączymy po prostu teraz nauczanie zdalne, możemy połączyć z, z nauczaniem takim stacjonarnym i w formie, myślę, że bardzo ciekawej dla uczniów.
Nowością w szkole jest sprzęt do doświadczeń przyrodniczych.
Mamy płyn do naczyń, pieprz, jakieś brokaty i wodę.
Lubisz robić eksperymenty?
Tak, bardzo.
Czemu? Co w tym fajnego?
Mm, można zrobić, można nowe doświadczenie po prostu i jak się nauczysz, to możesz już to czę- częściej robić.
Zajęcia te zostały podzielone na takie trzy obszary, na zajęcia związane ze zwierzętami, na zajęcia o roślinności i doświadczenia i eksperymenty. Dzieci bardzo chętnie biorą udział w tych zajęciach. Do każdych z tych obszarów dostaliśmy różne pomoce dydaktyczne, począwszy od lornetek, mikroskopów, całych zestawów do, do eksperymentów, takie zestawy do prowadzenia ogródka, jak i również dostaliśmy tablicę interaktywną oraz tablety. I każdy ten etap kończy się wycieczką. Po etapie O zwierzętach pojedziemy do zoo w Opolu. Etap o roślinności kończy się wycieczką do palmiarni w Gliwicach, a doświadczenia i eksperymenty kończą się wycieczką do Krasiejowa, do Parku Nauki.
Podczas zajęć wychowania fizycznego dzieci mają możliwość wykorzystywać nowy sprzęt sportowy, a na chemii zakupione laboratorium chemiczne. Nowe pianino oraz oryginalne zajęcia pani Marzeny sprawiają, że nauka matematyki wcale nie jest taka trudna.
Zajęcia się głównie właśnie opierają, tak jak wcześniej widzieliśmy, na przeliczaniu, przeliczaniu zbiorów u takich maluszków w edukacji wczesnoszkolnej, czyli przeliczanie elementów, e, dodawanie, odejmowanie. Natomiast w klasach starszych, no to już tutaj programujemy, kodujemy, e, tworzymy muzykę za pomocą matematyki. Oczywiście trzeba przeliczyć, trzeba coś dopisać, trzeba stworzyć pewien schemat. No i to wykorzystujemy przy współpracy właśnie takiego środka dydaktycznego. Dorzucamy dalej, wędrujemy, ale w drugą stronę.
Rzucamy sobie kostką i taki, jaka, taka, jak, taki jaki numerek wypadnie, no to trzeba dodać do siebie.
Mhm. I potem dodajecie, tak?
Potem tak dodajemy, odejmujemy, słuchamy dźwięki, dodajemy je do siebie, odejmujemy.
Powiedz, lepiej się uczy w szkole czy w domu? Bo teraz przez długi czas w domu się chyba uczyliście, co?
Tak, długi czas, ale lepiej się uczy w szkole.
Podłoga interaktywna to urządzenie, z którego najchętniej korzystają najmłodsi uczniowie.
Jest to podłoga interaktywna. Tam y, ostatnio ćwiczyliśmy różne takie gry zespołowe i nie tylko, bo y, tam znajdują się właśnie piłka nożna, tenis, bilard, różne takie też sportowe. Ja go właśnie wykorzystuję na zajęciach sportowych, bo mam takie dodatkowe em, kółko sportowe. To są zajęcia y, interaktywne, interaktywnie spędzam czas i właśnie korzystamy sobie tutaj z tej podłogi interaktywnej.
Pani ma taki pilot i ona nam wybiera gry.
Mhm.
I my wchodzimy na tą planszę, czasami cała klasa, a czasami tylko dwie osoby. I e, tam się gra na niej. Chodzimy, skaczemy, strzelamy.
Z programu będą mogli skorzystać również nauczyciele poprzez udział w szkoleniach i warsztatach podnoszących ich kompetencje. Całkowita wartość projektu to ponad czterysta czterdzieści cztery tysiące złotych, z czego wartość dofinansowania stanowi kwota ponad dwieście czterdzieści jeden tysięcy złotych.